Przyjaciel osobiście. Przyjechał, bo go poprosiłem tutaj, ale ja nie poprosiłem go dlatego, że jest wybitnym mówcą motywacyjnym. I dlatego, że się z nim znam. Oprócz tego, że potrafi powiedzieć tak, że chce się go słuchać, to jeszcze jest gościem, który nie pogodził się od pierwszego dnia do dnia dzisiejszego z tym, co się dzieje i w mieście Poznań, gdzie mieszka, po prostu zaczął wspierać swoim dobrym słowem, organizacją, czymkolwiek, ale zaczął z tymi gastronomami żyć. Zaczął poznawać, co się dzieje od podszewki, no i zwariował. On mówi, o co tu chodzi. Jan Paweł Tomaszewski. I zapraszam. Zapraszam, oddaję mikrofon. Brawa, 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 bo naprawdę to jest bardzo konkretny gość, ale to w tym temacie ma dużo do powiedzenia.
Dzień dobry, witam Gdańsk. Witam wszystkich, którzy nas oglądają i słuchają w internecie. Moi drodzy, doświadczamy rzeczywistości, z której, czy której nikt nas jeszcze rok temu, 2 lata temu, czy 3 lata temu, czy 5 nie mógłby sobie wyobrazić. Tak, ale to nie my napisaliśmy tą książkę. Wiesz, wiele osób mówi o tej książce, ale niewielu ją przeczytało, więc ja zachęcam, żeby tą książkę po prostu przeczytać. Ja chciałbym się z wami podzielić takimi 5 ważnymi informacjami. Właściwie poruszyć 5 różnych zagadnień. Pierwsze, to co zostało tutaj już poruszane nieraz, to jest kluczowe. To jest akcja Otwieramy i przedsiębiorczość. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą chciałbym poruszyć, to jest temat pandemii jako takiej w bardzo krótki sposób. Trzecia rzecz, która jest niezwykle istotna, to jesteśmy my, to jesteś ty, to jest pan, to jest pani, to są ci ludzie, którzy tam wszyscy spacerują, my obywatele. Czwarta rzecz to jest wolność i piąta, niezwykle ważna, dzień 27 lutego, to jest dzisiaj, zgadza się? Tak, dzisiaj jest 27? To jest data, którą każdy z was i każdy z nas powinien sobie wyryć w kalendarzu, ale po kolei. Co było pierwsze? O czym chcę z wami dzisiaj rozmawiać? Kto słuchał? Co ma być pierwsze? Co jest pierwsze? Otwieramy. Moi drodzy, dużo działam, tak jak Wojtek powiedział, ale to nie jest tylko Poznań. Z Poznania pochodzę. Brałem udział w wielu marszach o wolność. W Warszawie wielokrotnie zabierałem głos. Nigdy nie myślałem, że jako osoba, jako trener, jako coach będę mówił z dachu samochodu przed polskim Sejmem. Ale taka jest sytuacja i taka jest rzeczywistość. I dzieliłem się też historią 11-letniej dziewczynki, która zmarła na przełomie maja i czerwca w wakacje, czerwca, lipca, tylko dlatego, że zachłysnęła się wodą, trafiła do szpitala.
Zrobiono jej test. Wskazanie było, że ma trafić na intensywną terapię do Poznania, ale nie mogli tego zrobić, bo czekali na wynik 2,5 dnia. I kiedy trafiła do Poznania, była w stanie krytycznym i zmarła. Byłem w Ostrowie Wielkopolskim. Staram się dużo edukować też przez internet i to jest też coś, o czym każdy z was musi pamiętać. W akcji Otwieramy. Nie chodzi tylko o to, że ktoś ma otworzyć restaurację i wy macie tam przyjść. To chodzi o solidarność społeczną. Jeżeli my teraz, 27 luty, to jest dzień sprawdzianu naszej wolności obywatelskiej, spójności naszych wartości. Jak to się wiąże z tym Otwieramy? Moi drodzy, dużo ludzi do mnie pisze i wczoraj dostałem wiadomość, mówi: Paweł, byłem w jednym oddziale sanepidu zgłosić donos. Czy jesteście sobie państwo w stanie wyobrazić, że restauracja bistro w sanepidzie było otwarte i ludzie tam jedli pierogi? Dzieje się coś niedobrego i bez względu o to, co powiedziałem na temat tych 5 punktów, które będę poruszał, dzieje się coś niedobrego, zachwiała się jakaś równowaga między tym, którzy służyć nam, obywatelom, powinni, a tym, którzy powinni realizować jakieś postulaty tej władzy. Została zachwiana równowaga między tym, że prawo powinno służyć obywatelowi, a tym, że prawo obywatela niszczy. Nie wiem, czy państwo sobie zdają sprawę, ilu restauratorów, ile restauracji otworzyło się na początku roku 2020, ile restauracji otworzyło się pod koniec 2019 roku, czy w połowie. Ci wszyscy ludzie niestety nie kwalifikują się na żadną dotację. W Poznaniu jest Krzysztof, który otworzył knajpę właśnie w połowie 2019 roku. Wspaniała restauracja, piękne są zdjęcia w centrum Poznania, naprzeciwko hotelu Lech, na ulicy Święty Marcin. Piękne wyposażenie, piękne sprzęty. Dzisiaj jest pusta. Wszystkie maszyny zostały zabrane. Ten człowiek został bez środków do życia, jeżeli chodzi o ten aspekt biznesowy. I teraz to od was też, drodzy obywatele, mieszkańcy Gdańska, Polski, ten sprawdzian solidarności, czy my jesteśmy w stanie pomóc i wspierać przedsiębiorców, nawet jeżeli ktoś nie ma do końca takiej odwagi, żeby tą knajpę otworzyć, chociaż mówię wam zupełnie szczerze i otwarcie, jest to nielegalne, artykuł 22 Konstytucji, trzymając się prawa. A jak przeczytacie na samym początku, Konstytucja jest najwyższym aktem prawnym w Polsce. Artykuł 22 Konstytucji mówi jasno, nie można zakazać nikomu prowadzenia działalności gospodarczej w wolnym, demokratycznym państwie. No i teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy my jesteśmy wolnym, demokratycznym państwem? Czy to, że jest jakiś wirus, nie kwestionujemy tego, że go nie ma. Co roku są jakieś koronawirusy, zresztą jak pan doktor Gut mówił, lata 60., 70. znane. Natomiast to, w jaki sposób wykorzystano I w jaki sposób programowani jesteśmy od miesięcy, powoduje to, że można powiedzieć, słuchaj, zamykaj knajpę. Ale na jakiej podstawie? No słuchaj, no wyszedł pan w telewizji, zrobili mu slajd, poleciał na ekranie i mówi, zamykamy. Dzieci, 16 lat, nie możecie wychodzić, a wy nie możecie tego, a do sklepu nie możesz wejść o 10, ty nie możesz. Wiecie, jest na YouTubie taki wykład, pan Marian Turski, który na jedną z rocznic wyzwolenia Auschwitz, to był jeden z ostatnich obozowiczów, jeśli tak można powiedzieć, więźniów obozu koncentracyjnego w Auschwitz, powiedział: Auschwitz nie spadło nam z nieba. Auschwitz nie spadło nam z nieba. A eksterminacja Żydów, moi drodzy. Ja wiem, że dla niektórych to jest abstrakcja, o czym ten człowiek mówi, ale posłuchajcie, jakie będzie sedno. Eksterminacja Żydów rozpoczęła się od tego, że najpierw w Warszawie nie mogli siadać na ławkach. Pomyślisz sobie, a no co z tego, że nie można siadać na ławkach? Jakoś, przecież to nie jest nic jakiegoś strasznego. Później nie można było robić zakupów. Po godzinie 17, czy tam przed godziną 17. W każdym razie chodzi o zakupy. Kolejna rzecz, kolejna rzecz. A jak się to skończyło, każdy wie. I teraz najsmutniejsze w tym wszystkim, w tej akcji Otwieramy, w tym, że ludzie chcą pomagać. Wiecie, co jest najsmutniejsze? Że wiele organizacji, które de facto powinno stać na froncie restauratorów, jako organizacje zrzeszające, boją się. Lęk jest najniższym poziomem świadomości. To jest najniższy poziom naszego takiego świadomego działania. Jeżeli działamy z poziomu lęku, to zawsze się włącza tylko przetrwanie. I teraz, moi drodzy, jeżeli rządzący działają na nas tylko i wyłącznie, używając w większości strachu, no to trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego tak się dzieje? Czy dlatego, bo nie mają innych argumentów? Czy dlatego, że nie chcą podać innych argumentów? Czy może po trzecie dlatego, że innych argumentów nie ma? I teraz to jest sprawdzian odwagi. I teraz wszystkich zachęcam i apeluję, jeżeli, bo tu na pewno jeszcze dzisiaj padną informacje, jakie te knajpy w Gdańsku są otwarte. Trzeba wspierać tych przedsiębiorców. My sobie nie zdajemy sprawy, jak... Słuchajcie, my tak przywykliśmy do tego, że nam się wydaje, że to jest okej. Nie, to nie jest okej. Tak samo jak to nie jest okej, że policjanci robili łapanki z gazem w Warszawie w październiku, teraz też dopadli nas. Notabene, słuchajcie, to był trzeci luty, ulica Wolności właśnie w Ostrowie, gdzie też wspierałem akcję Otwieramy jednego z restauratorów, Black Dave Restaurant. Serdecznie pozdrawiam Dawida, który dostał mandat 30 tysięcy od sanepidu, wypłacił wszystkie pieniądze z konta, żeby nie mogli mu zablokować tych środków i działał dalej, działał dalej. I przyszła policja, zaczęła spisywać, dokumentować wszystkich. I teraz trzeba zadać im pytanie, moi drodzy, czy wy przez te wszystkie miesiące, nosząc te wasze kominiarki z napisem policja, to co, one działały czy nie działały? One już do dzisiaj nie działają, to jak to jest? Są jakieś nowe badania, czy ich nie ma? Ktoś sobie to wymyślił, czy nie?
I też apeluję do was, moi drodzy, bo jesteście inteligentnymi ludźmi. Nie można nikomu wmówić, że tak nie jest. Gdzie jest wasze myślenie i rozumowania? My musimy, to jest czas najwyższy, moi drodzy. Jak powiedział świętej pamięci Steve Jobs. Łączyć kropki można tylko wtedy, kiedy patrzy się wstecz. A my za chwilę mamy pierwszą rocznicę. Moi drodzy, pierwszą rocznicę, jak najpierw zakazano nam w ogóle wchodzenia do lasu. Wyobraźcie sobie sytuację, że wyszedłby pan w telewizji i powiedział, nasi eksperci, nie mówiąc jacy, jakie mają dokonania naukowe, doszli do tego, że wirus unosi się powyżej metra nad ziemią, powyżej metra, powyżej metra, poniżej metra jesteś bezpieczny. Zaleca się, żeby chodzić na czworaka. Śmieszne to jest, ja wiem, że to jest swego rodzaju też przenośnia, ale wyobraźcie sobie i zadajcie sobie pytanie, uruchomcie wyobraźnię, ilu byłoby ludzi, którzy zaczęliby chodzić na czworaka? Może czasem trzeba takiego skrajnego przykładu, ale zobaczcie, co się dzieje. Mija rok, gdzie jest, nie ma. 2 dni temu ja nigdy bym nie pomyślał, nigdy bym nie pomyślał. Po pierwsze, że będę to mówił publicznie na Starówce w Gdańsku, a po drugie, że coś takiego zrobię. 2 dni temu złożyłem doniesienie do prokuratury o podejrzenie popełnienia przestępstwa i wszczęcie postępowania karnego wobec premiera polskiego rządu. Za to, że narażał obywateli, za notoryczne zmienianie zdania, na to, że narażał obywateli, skoro była epidemia, na to, że mamy licznie pójść do wyborów, a szczególnie kto? No seniorzy, licznie, choroba jak każda inna, jest w odwrocie. Drugie, za to, że zakazują bez jakichkolwiek podstaw prawnych, moi drodzy, nie ma stanu wyjątkowego ani stanu nadzwyczajnego. Wielu prawników mówi, ja czekam, żeby to zostało wprowadzone. I wtedy robimy sobie zamiast kalendarza adwentowego taki kalendarz na 120 kartek. I codziennie odrywacie jedną, bo wiecie, że za 119, 118, 117, 116 to się skończy. Bo stan wyjątkowy i nadzwyczajny można wprowadzić na 90 dni konstytucyjnie, musi być to zatwierdzone przez Sejm i później prezydent może to przedłużyć o 90 dni. Ale my byśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy. Dobra, zamykam się w chacie na 120 dni i wychodzę później i jestem wolny. A tak? Ile to ma jeszcze trwać? Ile, szanowni państwo, bez względu na to, ci, którzy tam idziecie, czy jesteście, czy wierzycie, czy nie wierzycie, że wirus jest tak straszny, czy też nie? Przez cały ostatni rok 5102 osoby, i to są dane z połowy lutego za cały okres od 4 marca 2020 roku zmarło osób na CV19, bo tak to będę nazywał, bez chorób współistniejących, co jest i tak swego rodzaju fenomenem, bo ja mam osobiście odpowiedź z Ministerstwa Zdrowia z połowy października, gdzie tych osób było 512, więc nagle ten przyrost był dziesięciokrotny w 2 miesiące. To się tu wszystko kupy nie trzyma. I apeluję, moi drodzy, bez wzniosłych haseł, że my tu teraz mamy, wiecie, agitować, kto jest zły, kto jest dobry i kogo tam trzeba na J, J i tak dalej. Ale włączmy w końcu naprawdę myślenie. Urodziliście się ludźmi, jesteście gatunkiem, który jest najinteligentniejszym, który chodzi po tej ziemi. Wymyśliliśmy to wszystko, co mamy dookoła. I teraz daliśmy sobie wmówić coś, co jest tak niebezpieczne, że, moi drodzy, dzisiaj jak byłem w Rumi, kurwa, muszę to powiedzieć, w sklepie z firanami i z prześcieradłami taki wielki baner, maseczki z dzianiny, złoty 99. Złoty 99, maseczka z dzianiny ma uchronić cię przed największym wirusem, największą zagładą XXI wieku. Mniej więcej po... Wiecie, i to nie chodzi o to, żeby się nabijać. To, że ktoś... Dzisiaj byłem na plaży w Mechelinkach i pani z wózkiem, mama, targa ten wózek, zamaskowana tak, nie ma nikogo obok. No gdzie jest jakaś logika? Czy to naprawdę o to chodzi? Czy może chodzi o to, co powiedział pan profesor Pinkas, że jemu, główny inspektor sanitarny, jemu maseczka przypomina o czym? Że jest pandemia. Jemu. Moi drodzy, nie może być tak, że jest tylko jednostajny przekaz. Choroba, choroba, straszna choroba, tyle zachorowań, tyle, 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 tyle. I nie mówi się w ogóle o zagrożeniach. Bo jeszcze w tych 5 rzeczach jest bardzo ważna rzecz. To, co jest konsekwencją tego i dlaczego nas się to utrzymuje, że mamy wszyscy poddać się eksperymentowi medycznemu. I to jest chyba najgorsze. W poniedziałek rozmawiałem z nauczycielką z jednego z warszawskich, jednych z lepszych liceów. Dostali telefon w czwartek o godzinie 21 od dyrektora, że w piątek o 10 mają się stawić na szczepienie. Nikt nie mówił czym, jak, po co, dlaczego mają przyjechać. Z 50 nauczycieli 20 stawiło się w piątek, 16 nie ma w pracy. I wiecie, co jest najgorsze? Że my z taką lekkością później, nie czytam, bo dodano mnie też do jednej z grup, no wiesz, to jest normalne, że ktoś ma 40 stopni gorączki, nie może ruszyć nogą i ledwo dyszy. To jest normalne. To jest normalne.
Nie, moi drodzy, normalne jest to, że się czujemy dobrze. Jeżeli wy się czujecie dobrze, to znaczy, że jesteście normalni, jesteście zdrowi. I to, że daliśmy sobie wmówić, że można być chorym bezobjawowo. Ja kiedyś w warzywniaku do jednej pani, jak mi zwróciła uwagę, że jestem bez maski, ja powiedziałem, wie pani co, ja nie chcę się sprzeczać. Już mam ten etap, wiecie, tego buntu jakiegoś za sobą. Rozmawiam spokojnie, siła spokoju to jest najlepsza broń. Ja mówię, niech mi pani powie, mam do pani pytanie. Słucham, miała pani kiedyś okres bezobjawowy? I znowu ktoś powie, no ale to nie jest. No nie jest. Jeżeli, tak jak zacząłem, 3-5 lat temu ktoś by wam powiedział, że nie polecisz samolotem, bo nie zrobiłeś, nie dokonałeś jakiegoś aktu eksperymentu medycznego, który w dzienniku ustaw jest określony jako eksperyment medyczny, to byś powiedział, nie, to jest niemożliwe, to jest teoria spiskowa. Ja im dalej jestem w tym temacie, to dochodzę do takiego wniosku, że to, co my nazywamy teorią spiskową, to jest zupełnie wręcz na odwrót, bo to się realizuje w rzeczywistości. I teraz kolejna rzecz. Mamy akcję Otwieramy, czyli wspieramy przedsiębiorców. Jeżeli widzicie, że jest otwarta knajpa, kupcie tam coś, zostawcie te parę złotych, wspierajmy nasz biznes. Jak to jest możliwe, że przed świętami galerie mogły się otworzyć, ale już po świętach były zamknięte? Że od 27 kominiarka komin nie pomaga, ale do 26 pomagał. Zacznijmy składać to w jakąś logiczną całość. Każdy z was dostał umysł, rozum do myślenia. My nie jesteśmy stadem owiec, gdzie jak jedna poleci, to reszta mówi be i lecą za nią. No chyba tak nie jest. Jesteśmy rodzicami, wnukami. Jesteśmy też w jakiś sposób odpowiedzialni za naszych dziadków. Ja poświęciłem zainwestowałem 3 spotkania, umawiając się z moim dziadkiem, który ma 89 lat, ma rozrusznik, ma zastawkę świńską, bierze dużo różnych leków na rozrzedzenie krwi. To są bardzo poważne leki, które mają bardzo duże spektrum skutków ubocznych. Mówię, dziadek, słuchaj, a jak tam wy wyglądacie? No jesteśmy zapisani, w czwartek jedziemy. Ja mówię, słuchaj, moglibyśmy się spotkać? A, no tak, no, wiadomo, mam się tylko zawsze zapowiedzieć, bo dziadek zawsze jest zajęty. Przyjechałem, pokazałem mu pewne materiały, pokazałem mu, co ludzie piszą, jakie są skutki uboczne, pokazałem mu drugą stronę, zacząłem z nim rozmawiać. I w ogóle to, co było przełomowe w rozmowie, bo dlaczego mówię, my jesteśmy odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale bierzmy też odpowiedzialność za naszych seniorów, którzy niestety, dla których tak zwany dziennik, to sobie włóżcie albo 19, albo 19:30, ale tak zwany dziennik jest elementem dnia. Jest jakby takim stałym elementem dnia i dla nich to, co jest tam powiedziane, jest jedyną prawdą. Ale ja mówię do dziadka, słuchaj, jak ty sobie w ogóle wyobrażasz, żeby on mówił, że wrócimy do normalności, jak się zaszczepisz, tak? Aha, a jaka będzie ta twoja normalność? Mietek, który ma 91 lat, już zmarł, ten kolega zmarł, tego nie ma, pewne rzeczy się pokończyły. Ja jeszcze mam czas?
Damy mu jeszcze 5 minut.
I słuchajcie, i on zaczął się zastanawiać, faktycznie, to co ja zyskam, to po co mi to? Jest jak jest, żeby nie było gorzej. Każdy ma indywidualną decyzję, ale zobaczcie teraz, wolność. 27, to co powiedziałem, ten sprawdzian dzisiaj. Wielu z nas jest takich, no w sumie się z tym nie zgadzam, czuję, że mnie robią, no ale zakładałem ten szalik, bo nie chcę tam w tym sklepie i tak dalej. Albo jesteś zimny, albo jesteś ciepły. Musisz się określić. Dzisiaj to jest ten dzień, żeby się określić. Czy jesteś spójny ze swoimi wartościami? Czy jest w życiu coś ważniejszego niż to, że masz jakieś wartości, coś czujesz, coś, z czymś jesteś spójny i z czymś się identyfikujesz i żyjesz zgodnie z tym? Czy tylko pieniądze? Mnie osobiście rozwaliło we wtorek, przełom poniedziałku i wtorku tego tygodnia, po tej rozmowie z nauczycielką wieczorem później zobaczyłem post mojej koleżanki, trenerki, coacha, inteligentnej osoby, która napisała tak. Wczoraj miałam przyjemność przejść test w Środzie Wielkopolskiej. Nie, nie ma podejrzeń. To wymóg klienta. Na jaki jeszcze wymóg? Na jaką jeszcze decyzję? Jak jeszcze damy sobie zaskarbić tą naszą wolność? Tą naszą niezależność? Na co jeszcze chcemy? Co musi się jeszcze wydarzyć, żebyśmy naprawdę zobaczyli, że dzieje się dookoła jakiś po prostu jakaś farsa. I tu nie chodzi o jedną partię czy o drugą, bo czy ci drudzy sprzeciwiają się tym pierwszym? Możemy to naocznie teraz zobaczyć, że to jest w ogóle jakaś wielka po prostu mistyfikacja i najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że ludziom się wydaje, no tak, ale to tak w Polsce, to tak na całym świecie, no to by tak nie mogło być, że ktoś tak to sobie ustawił. A gdyby jednak tak było? Gdyby zacząć zadawać sobie jednak inne pytania. Czy to jest przypadek? I dlaczego tak się dzieje? Jaki ma być finał tej historii? Jaki jest w tym twój udział? Naprawdę bierne poddaństwo do tego wszystkiego? Zachęcam, wspierajcie przedsiębiorców. Jeżeli macie w rodzinie przedsiębiorców, naprawdę można skorzystać z porad prawnych, czy to za pośrednictwem akcji strajku przedsiębiorców, czy osób, które reprezentują tą organizację, można dzisiaj powiedzieć. Ja Pawła miałem okazję też poznać na jednym z marszów, był też u mnie gościem na live'a. Wiecie, to jest tak, że zawsze znajdziemy, ale ja go nie lubię, bo ma białe okulary i on mnie w ogóle denerwuje. Okej.
A ja go nie lubię, bo usuwa komentarze.
Dobra, każdego za coś, słuchajcie, jest takie powiedzenie, jak chcesz komuś przy, to kij się znajdzie. Ale szukajmy chociaż jednego elementu, który nas łączy dzisiaj. Potrzebujemy tego jak nigdy wcześniej.
A jeżeli nie zgadzasz się z czymś, to też daj jakiś swój wkład w to, żeby zatrzymać to szaleństwo. Bo niestety może się okazać, że będzie niebawem za późno. I zobaczcie, co się już dzieje z naszymi rodzinami. Na święta nie mogliśmy się spotkać. Zaczynamy być izolowani, zaczynamy być cofani. Gdzie jest nasze logiczne myślenie? Gdzie jest nasza wiara w tą wolność i ta wdzięczność za to, którzy naprawdę przelewali krew? Nasza historia. My jesteśmy bardzo poturbowani przez historię. I myślicie, że to też był przypadek, że ktoś sobie na kogoś najechał? Dzisiaj nie lecą bomby, ale lecą bomby nie tylko biologiczne, ale lecą też bomby bioinformacyjne. Jesteśmy tak napieprzani skrajnymi informacjami, że naprawdę trudno weryfikować, co jest prawdą. Ale każdy ma rozum i powinien weryfikować i zadać sobie pytanie, jak to jest możliwe, że zgromadzenie, które odbyło się 10 kwietnia, moi drodzy, w ubiegłym roku, które trafiło do prokuratury i sąd <laughs> wydał decyzję, że nie złamano przepisów. Chodzi o zgromadzenie rządowe z okazji rocznicy smoleńskiej i złamanie dystansu społecznego. On nie może jakby wydać decyzji skazującej, bo ona byłaby niezgodna z prawem, ponieważ to rozporządzenie było niezgodne z prawem. To się wszystko kupy nie trzyma. I bardzo was proszę, moi drodzy, każdy się boi, każdy ma lęk, każdy ma jakąś obawę, ale dzisiaj jest ten czas, żeby przekuć to w jakieś działanie, przekuć to choćby w rozmawianie ze swoimi bliskimi, wspieranie przedsiębiorców. Jeżeli otwiera się jakaś knajpa, pójdźcie tam, nie przyjmujcie żadnych mandatów, nic. Proszę niczego nie podpisywać od tych panów. Niczego. No chyba że staniecie źle, zaparkujecie i dostaniecie mandat za złe parkowanie, chociaż mamy prawo też tego nie przyjąć. Nikt nie ma prawa, bo sądy już dawno to jest wiele, wiele tych decyzji, które odrzucają te bezprawne działania. Nie można nikomu odbierać wolności, jeżeli przede wszystkim nie stanowi o tym ustawa. A ustawa jasno mówi, że osoby chore albo podejrzane o zachorowanie, a w ogóle najnowsze rozporządzenie nie określa w ogóle, kto powinien to nosić, to coś na buzi. I wiecie, najśmieszniejsze jest to, jak często ktoś mówi: Paweł, ale weź przestań, bo ty ciągle te maseczki. Ja znalazłem zdjęcie sprzed 4 lat, słuchajcie, gdzie jestem też w takim namordniku, w takiej maseczce. Kiedy moja córka miała 4 dni i wróciła ze szpitala po porodzie, po urodzeniu, ja byłem totalnie chory, ale słuchajcie, już. Leciało ze mnie tak, smarki, kichałem, psikałem, czułem się strasznie. I myślę sobie tak intuicyjnie, z serca, no nie chciałbym na nią napluć, nakaszleć. I kupiłem za 50 groszy. Jaki to był wtedy deal, nie? Jakbym wtedy kupił te 4 lata temu trochę tych maseczek, to prawie jak bitcoin byłby taki zwrot.
I miałem maseczkę, ale byłem chory. Ja byłem chory, totalnie. Czy wy jesteście chorzy? Czy chodzenie po pięknym rynku Gdańska naprawdę jest tak szkodliwe i straszne, żeby zasłaniać tą podstawową funkcję życiową, jaką jest oddychanie? I co by się stało, gdyby za chwilę pan, jeden z drugi, ekonomista, ktoś was go wybierał? Nie. Powiedziałby, że jesteśmy bezpieczni, bo wirus atakuje tylko powyżej 1 metra. Naprawdę zaczęlibyśmy chodzić na czworaka?
Dziękujemy, Paweł, bardzo. Bardzo dziękujemy. Naprawdę. Słuchajcie.